Serdecznie zapraszam na wystawę malarską grupy artystycznej Pi-Art pod tytułem Z palety Pi-Artu Pejzaż Karkonoszy. Wystawa znajduje się w galerii pod wieżą na Zamku Piastowskim w Jaworze i prezentuje twórczość artystów Kotliny Jeleniogórskiej. To ponad pięćdziesiąt obrazów ukazujących piękno i magię naszych Karkonoszy okiem trzydziestu artystów z Jeleniej Góry, Szklarskiej Poręby, Karpacza, Piechowic, Sobieszowa i okolic. Grupa mimo dziesięcioletniej historii po raz pierwszy pokazuje się w Książęcym Mieście Podcieni. Artyści z Pi-Art to nie tylko wystawy, to przede wszystkim grupa przyjaciół, których łączy wspólny temat – Karkonosze i Góry Izerskie. Są tutaj spoiwem, które ich scalą, mimo tego, że pochodzą z różnych kultur i krain. W ich malarstwie przewija się temat regionu otoczonego górami. Kochają to miejsce i jak widać na wystawie nieustannie ich zachwyca.
Witam, witam serdecznie.
Pokaż mi swoje miejsce ulubione.
Chodź ci pokażę najpierw mój pierwszy autoportret, który zacząłem malować w Polsce. Dziś jaki byłem przystojny?
No, ale czapeczkę masz tą samą chyba.
Nie, nie, to już, to już czapeczek to już było trochę.
A, który to rok był?
siedemdziesiąty dziewiąty.
O ja cię, jak zacząłeś tu mieszkać, tak?
Nie, ja zacząłem malować. Mieszkałem wtedy na Wyspiańskiej, gdzie? We Wrocławiu.
Mm. Piękne ściany masz.
No, no tu, tu przerobiłem i to będzie galeria.
Kolorowe. Pięknie.
Tylko także, tylko takie na bieżąco jakieś rysunki, jakieś portrety. O, tu maluję portrecik. Namalowany portrecik wnuczki, a tu właśnie skończyłem babcię.
Mhm.
Tutaj yy, poznajesz?
Mm. Łutkiewicz?
No.
Mm?
No i to będzie taka ikona, nie?
Na drewnie.
Na, na drewnie taka, nie?
Mhm.
No, tu mam trochę No na pewno inspiruje mnie, jeżeli, wiesz, maluję dużo akwarel widoku, no to inspiruje mnie, wiesz, otoczenie, miejsce, wspaniałe widoki, ponieważ studiowałem architekturę, co tak w czasie wolnym, przy wykopaliskach na zamku w Iłży, no to mnie to tak wciągnęło, wiesz, te zamki, nie? I to, i później to się odbiło na tym, że dużo malowałem zamków i wydałem album związany z tym. No i poza tym, wiesz, ponieważ samo malowanie i później z obrazkami stanie, to mnie tak, to było nudne, nie? To tak zainspirował mnie taki poznany malarz i aktor z Polski, który mieszkał w Paryżu, a poznałem go w Gdańsku na jarmarku. No i później, jak mogłem, to w osiemdziesiątym ósmym roku przestałem pracować, zająłem się tylko malowaniem.
No. No dzień dobry, witam w swojej pracowni. E, to jest właśnie miejsce, gdzie maluję. E, tu pod stołem w pojemnikach trzymam swoje farby.
I akryle, i olejne. Dzisiaj wyciągnęłam akryle i próbuję namalować swój pejzaż. Pejzaż nieoczywisty, czyli taki, który powstaje gdzieś bezpośrednio na płótnie i próbuję go rozbudowywać. Taki sobie wymyśliłam styl i sposób malowania, że zaczynam od niewiadomego i właściwie tylko plamy prowadzą mnie do tego, co dalej malować. Zupełnie przypadkiem doszukuję się drzew, jezior, nieba i powstaje to kawałek po kawałku, czysto intuicyjnie. Tak powstaje właśnie większość moich obrazów. Nie mam ich nigdzie na zdjęciu. Mam je gdzieś w swojej duszy i gdzieś powoli wydobywam je na płótno. Nazywam się Emanuela Czujowska. Urodziłam się i wychowałam we Wrocławiu, ale na miejsce do życia wybrałam region Karkonoszy. We Wrocławiu nie ma takich widoków z okien, więc jestem szczęściarą, bo to jedno z moich wielu okien z widokiem. A to jest moje miejsce do pracy. Na tym stole rozkładam farby i powstają różne dzieła. To kolejne moje okno z widokiem, tym razem na drzewo orzechowe. Bardzo lubię to miejsce, bo to miejsce mnie inspiruje, uspokaja, daje inną czasoprzestrzeń. I chociaż moje ostatnie dzieło nie jest związane z regionem karkonoskim, to czuję, że to miejsce właśnie mnie inspiruje do malowania.
Dzień dobry, nazywam się Iwona Paul-Stasiewicz. Zanim pokażę moją pracownię malarską, chciałabym przedstawić również naszą prywatną domową galerię. Tu w tej galerii wiszą obrazy, które wcześniej już namalowałam. A ponieważ jest to galeria na ścianie w kuchni, codziennie mamy możliwość tą galerię oglądać i przebywać wśród obrazów. Sprawia nam to dużą przyjemność. Moje kolorowe miejsce pracy. To jest moja pracownia. Tutaj mam swoje farby, dużo ich mam, swoje pędzle, też dużo nazbierałam pędzli. Wszystkie pędzle są potrzebne, każdy się przydaje. To jest obraz, nad którym obecnie pracuję, właśnie go kończę, a to jest dalsza część mojej pracowni. I tak sobie tutaj siedzę i sobie maluję i jestem tu szczęśliwa.
Dzień dobry, nazywam się Joanna Adamczuk. Należę do Pi-Artu od ponad dziesięciu lat. W lutym dwa tysiące czternastego roku w Piechowickim Ośrodku Kultury odbywała się wystawa moich prac. Dostałam od przyjaciół taką figurkę z aniołem i tutaj widnieje data dokładna czternastego lutego dwa tysiące czternastego. Jest to data, kiedy powstał Pi-Art, co ma dla mnie szczególne sentymentalne znaczenie. Mieszkam w Piechowicach, niedaleko Poku. W tym drewnianym domu na strychu mam moją pracownię.
A tu jest strych.
Zapraszam.
Moja pracownia i mnóstwo rzeczy potrzebnych do malowania. Farby różnego rodzaju, mnóstwo pędzli.
Dwie sztalugi. Tylko ja wiem, gdzie sięgnąć, <laughs> żeby znaleźć to, co potrzebuję. Bardzo lubię to miejsce.
Tak mieszkam. Codziennie chodzę z psem podziwiać przepiękną przyrodę, którą mam wokół siebie. Łąki, lasy, a przede wszystkim cudowny widok na Karkonosze. Zmienny o każdej porze roku i tak samo cudowny. Tu rosną nawłocie, które lubię malować. Dużo inspiracji przynosi mi to miejsce i szczęścia. Nazywam się Elżbieta Żak. Chciałam pokazać moją pracownię. Tutaj są farby akwarelowe, moje pędzelki. Pędzle do malowania farbami olejnymi umieściłam w drewnianym pudełku zabezpieczonym jakimś skórzanym paskiem, kupione na targach staroci. Służy mi teraz, nie wiem do czego wcześniej było przeznaczone. To są farby. Taki bałagan. Na tym rozrabiam farbę. Chciałabym pokazać y, moją akwarelę, którą namalowałam z własnego zdjęcia. Widok to jest z moich spacerów za domem. Te, które najbardziej lubię i oglądam codziennie. Wszędzie jest pełno moich obrazów. Taki zwykły, normalny bałagan. Pozdrawiam wszystkich.
Nazywam się Tygran Manukian, pochodzę z Armenii. Maluję odkąd siebie pamiętam, od najmłodszych lat. Bardzo lubię malarstwo na plenerze. Trzeba trochę się spieszyć tutaj, ponieważ światło się zmienia szybko. Więc mamy jakieś, nie wiem, dwadzieścia trzydzieści minut, żeby załapać pejzaż, ponieważ słońce się przesuwa i w związku z tym też cienie. Ważne jest zwracać uwagę na temperaturę kolorów, ponieważ kolory pracują jeden przy drugim, kiedy mają e, kontrast. Czyli ciepły kolor przy zimnym kolorze bardziej jakby się podkreśla jego ciepłość. W ten sposób jest e, wyrazisty kolor. Ogólnie nie przestaję zachwycać się tą naszą okoliczną przyrodą, gdzieś, gdyż jest wyjątkowo piękna o każdej porze roku. Maluję co, to, co mi zachwyca. Staram się e, przez kolory, formy, rytmikę przekazać ten zachwyt i emocje, które mi powoduje przyroda, no i wszystko, co jest piękne, do czego nie mogę być obojętny. To wszystko mnie inspiruje.
One, two, three, you put your eyes on me. Four, five, six, and my feelings are mixed. Seven, eight, nine, I just follow the signs. Ten, kiss me the rest. One, two, three, you're so blind to see. Four, five, six, that I'm taking the risk. Seven, eight, nine, I just follow the light. Ten.
Kiss me in the rain, children. We're just children. Children, we're just children. Play with me, I'll play with you. I just want us to be true. Tell me that you love me too. Just give me a clue. Give me a clue.
One, two, three, you put your eyes on me. Four, five, six, and my feelings are mixed. Seven, eight, nine, I just follow the signs. Ten, kiss me in the rain. One, two, three, you're so blind to see.